O, dziękuję, dziękuję. A słyszeliście o tych powołaniach teraz do wojska? Młodych będą w kamasze brać. Ech, teraz to to je przedszkole, nie wojsko. Kiedyś to było wojsko. <laughs> No, ale co ty, Zbyszku, możesz wiedzieć? Pamiętam, jak żeś ta z Teresą dzieciaka majstrowali, żeby cię do wojska nie wzięli. <laughs> Ale dobrze, nie nadawałbyś się, Zbyszku, do wojska.
Ten, co w wojsku się nabył.
<laughs> A ja, ja mało byłem? Dwa lata, dwa lata byłem w kamaszach. Cośmy pobroili, to nasze.
Komandos od siedmiu boleści.
<laughs> Zbyszek, Zbyszek, ty nie przeginaj. To, że ty żeś dostał na komisji kategorię E, czyli ewakuować z kobietami i dziećmi, <laughs> to nie znaczy, że każdy taki sierota.
Na co się kłóci ta?
No ale jakie kłócita, jakie kłócita? To my się nie kłócimy, to już porozmawiać nie można? Jak wojskowy z cywilem? <laughs> Dobra, weźmy, bo się Zbyszek tu zagotował troszki. <laughs> Najlepszego.